Witamy w samochodu W B C A R. Dzisiaj prezentujemy Audi A trzy już w wersji poliftowej. <clears throat> Jest to nowa generacja e, samochodu e, Audi A trzy. No, nie jest najnowszą, no ale już jest na bazie nowej generacji e, Audi A trzy. Mamy tutaj wersję mm, w pakiecie podwójnym S-Line. E, w samochodzie e, mamy bardzo ładne osiemnastocalowe koła. E, mamy mm, aktywny tempomat. E, Mamy w samochodzie adaptacyjne lampy ksenonowe, też ułatwi nam podróżowanie. Samochód wyposażony jest też w optyczny pakiet black, czyli mamy czarny grill. Tutaj widzimy aktywny tempomat z przodu grillu. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy parktronika, czyli system parkowania z czujnikami zamontowanymi w zderzaku przednim i w zderzaku tylnym. Dodatkowo mamy oryginalnie przyciemnione szyby. Samochód z dwa tysiące siedemnastego roku z przebiegiem sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Jest to wersja dwulitrowa, sto dziewięćdziesięciokonna, sto pięćdziesięciokonna. Dodatkowo mamy jeszcze S-Tronika, czyli automatyczna skrzynia biegów. I wewnątrz samochodu mamy wersję Ambition, czyli samochód w wersji takiej, bym powiedział, usportowionej. Dokładnie. Jeszcze mamy Line Assist, system, który będzie nam prowadził samochód wzdłuż linii na drodze. Jeżeli powiedzmy ktoś się zagapi i będzie samochód zjeżdżał z osi jezdni, no to wtedy samochód sam zareaguje ruchem kierownicy i powróci sobie na tor jazdy. Widzimy, że wnętrze samochodu jest bardzo dobrze utrzymane. Tutaj fotele nie posiadają żadnych przetarć, jakichś dziurek czy ewentualnie jakichś zadrapań. Wszystko jest w należytym stanie. Mamy tutaj też na pokładzie najwyższy model nawigacji. Ja go pokażę może. Wrzucę sobie kluczyk. I tutaj się wysuwa. Różnica jest pomiędzy tymi nawigacjami taka, że w tej wersji, którą my tutaj demonstrujemy, po prostu cały ten wyświetlacz jest, jakby to można powiedzieć, po całości. Natomiast w tej wersji ciut gorszej, to on jest tutaj sobie jest, muszę przyciszyć, żeby nam nie wyrzucili. I tutaj ma przy, jakby przycięte i jest po prostu mniejszy. Nasza jest w tej wersji lepszej i widzimy, że wyświetla po prostu w większej rozdzielczości. No i jest też większy. Mamy też tą lepszą klimatyzację, czyli tutaj nam system wyświetla, jaką w danym momencie mamy temperaturę. Tutaj mamy jeszcze asystenta ruszania pod górę. To też fajna opcja. W momencie, jak na przykład sobie stoimy pod górkę, wkładamy bieg, to możemy sobie puścić nogę z hamulca i samochód nam nie pojedzie. Gdyby tego systemu nie było, bo on był zdezaktywowany, To w momencie, jak mamy wbity bieg D, czyli drive do przodu, to cały czas musimy sobie trzymać wciśnięty pedał hamulca. To ważna opcja na przykład dla kobiet, które tam wolą sobie tylko ruszać, dotykając pedał gazu. I jeszcze tutaj dodatkowo mamy samochód wyposażony w takie stalowe nakładki na pedał podstopnicy, pedał hamulca i pedał gazu. Czarna podsufitka. Tutaj jest fotelik taki fajnie profilowany. Ma bardzo dobre trzymanie, jeżeli chodzi o tutaj boczek tego fotela. Widzimy, że kierownica już jest troszeczkę zmieniona w stosunku do pierwszych A trójek, czyli tutaj ta poduszka jest już mniejsza, nie jest taka duża jak w wersji przedliftowej. No i też widzimy, że są zmienione zderzaki z przodu, z tyłu. To dla tych, którzy zwracają na to uwagę. Samochód w bardzo ładnym, czarnym, perłowym kolorze. Zawsze A trójka w kolorze czarnym będzie wzbudzała zachwyt, jeżeli chodzi o jej bryłę, jej wizerunek zewnętrzny. A jeszcze
Jest ten sound system.
dokładnie, jeszcze w samochodzie jest nagłośnienie Audi Sound System, czyli w stosunku do standardowej wersji to będzie się różniło tym, że jeszcze mamy subwoofer w bagażniku schowany, czyli nagłośnienie będzie nam grało dużo lepiej niż standardowe. Z tyłu mamy już bardzo ładne lampy w technologii L E D, tutaj się ładnie świecą. Tutaj spoilerek mamy w wersji S-Line, taki daszek podcięty, nawiązujący do R S trójki. To też nie jest w każdej wersji. Otwieramy sobie klapę bagażnika, zerkamy. Wewnątrz samochodu jest wszystko czyste, zadbane. Nie wymaga tutaj żadnych zabiegów autodetailingowych polegających na, nie wiem, odkurzaniu, praniu samochodu. Wszystko jest czyste i można sobie śmiało zacząć użytkować ten samochód. Co ważne, w samochodzie został wykonany serwis olejowy polegający na wymianie oleju i tam dodatkowo jeszcze przy odpowiednim przebiegu bodajże chyba tam było coś sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt był wymieniony olej w skrzyni biegów.
Tak, tak.
Także na to też są dokumenty, to można sobie przyszły kupujący ewentualnie tam zweryfikować w naszej firmie. Zostanie mu udostępniona pełna dokumentacja z tych wykonanych serwisów. Widzimy też tutaj dodatkowe fotele jeszcze mają taką wstawkę w kolorze czerwonym. To też podkreśla jego taki sportowy charakter. Wersja czterodrzwiowa to też ważne dla tych, którzy chcą mieć samochód mały, który będzie się poruszał w ruchu miejskim i nie stwarzał problemu z zaparkowaniem. Wydaje mi się, że A trójka jest idealnym rozwiązaniem. Zgrabny samochód, wszędzie można sobie zaparkować. A co do automatycznej skrzyni biegów, to zakładam, że jak to ma być samochód, który będzie wygodny w prowadzeniu i osoba, która po prostu ceni sobie komfort podróżowania, to na pewno zwróci na to uwagę, że jednak skrzynia automatyczna daje olbrzymią przewagę w stosunku do skrzyni manualnej. To jeszcze pokażemy może emblematy S-Line'a na przednich błotnikach, mówiące o tym, że samochód jest doposażony w pakiet stylistyczny, S-Line wewnętrzny i zewnętrzny. No i teraz może sobie czujniczkiem lakieru sprawdzimy samochód, żeby nie było takich jakichś wątpliwości, że samochód jest po jakimś wypadku. Samochód jest bezwypadkowy. No tutaj sobie czujniczkiem lakieru samochód przelecimy. Na samochód jest wystawiona pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent, czyli ewentualnie leasing wchodzi w rachubę też. Zakup na firmę, no to tutaj bez problemu jest pełne odliczenie podatku V A T. Samochód jest, ma niższą kwotę niż deklaruje tam nam przepis tych stu pięćdziesięciu tysięcy. Na osobę prywatną to też jest fajnie, bo przyszła osoba kupując ten samochód będzie zwolniona z opłaty dwuprocentowej, ponieważ nasza firma wystawi fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. No to niezależnie, czy to będzie kupowała osoba prywatna, czy firma. I wtedy przykładowo osoba prywatna już tego podatku dwuprocentowego w Urzędzie Skarbowym nie zapłaci, bo nasza firma po prostu już za Państwa ten podatek uiści. Wszystkie dokumenty potrzebne do rejestracji samochodu są w naszym posiadaniu, czyli komplet dokumencików otrzymają Państwo w woreczku i z tym kompletem dokumentów wystarczy udać się do Wydziału Komunikacji, zarejestrować sobie samochód i tym sposobem cieszyć się nowym nabytkiem. Co do samego modelu Audi A trzy, no to nie muszę przekonywać. Samochód pełni, samochodu, pełni rolę samochodu w mniejszych rodzinach, nawet rodzinnego, bo tutaj z dwójką dzieci też bez najmniejszego problemu możemy się przemieszczać. Jest to też samochód dla młodej osoby, która się po prostu chce wyróżniać na tle innych modeli samochodów. Wiadomo, znaczek Audi jest to przepustka do klasy premium. Samochód z pierścieniami z przodu na grillu informuje nas o tym, że tutaj jakość wykonania będzie na najwyższym poziomie, jakość materiałów użytych do produkcji tego samochodu, technologia też, rozwiązania. No to mówimy tu już o klasie premium. Jeżeli Państwo by byli zainteresowani tym konkretnym samochodem, można śmiało dzwonić, pisać przez Facebooka. Można sobie też obejrzeć kilka naszych filmów na YouTubie, można sobie tam powertować troszeczkę po Facebooku, popatrzeć. No i tak jak powiedziałem na początku, jeżeli będą jakieś zapytania, będzie ktoś zainteresowany samochodem, zapraszamy do kontaktu, udzielimy wszystkich informacji. No i też pomożemy w przypadku na, na przykład ewentualnego leasingu, czy w przypadku, nie wiem, ktoś będzie kupował na osobę prywatną i ma wątpliwości, jak od nas odjechać.
Tu jeszcze pokażę, bo mi się troszeczkę pokazało więcej. Jak od nas odjechać, to też nie ma najmniejszego problemu z odjechaniem od nas z placu. Full, jak to można powiedzieć, na legalnych tablicach. Wszystko wytłumaczymy telefonicznie. No i jest też możliwość sobie dokupienia gwarancji przez V I P Gwaranta. Jeżeli też Państwo będziecie zainteresowani taką gwarancją roczną, to też można pytać i udzielimy też wszystkich informacji. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.